Jeśli myślisz, że Pan Tadeusz to tylko nudny poemat o szlachcie i bigosie, to daj mi trzy minuty, a zmienię twoje zdanie. Polska, dziewiętnasty wiek, lata tysiąc osiemset jedenaście do tysiąc osiemset dwanaście. Akcja toczy się na Litwie, w urokliwym Soplicowie, w majątku sędziego Soplicy oraz w Dobrzynie, nieodległym zaścianku. Soplicowo to miejsce pełne tradycji, obyczajów i niekończących się kłótni szlacheckich. Do domu wraca po dziesięciu latach nauki w Wilnie młody Tadeusz Soplica. Ma około dwudziestu lat. Jest pełen energii i jeszcze trochę niedojrzały. Od razu wpada mu w oko piękna Zosia, jak się potem okaże, wnuczka stolnika Horeszki. Ale sprawy się komplikują, bo w Soplicowie jest też jej opiekunka, Telimena, dojrzała, elegancka dama z aspiracjami. Zosia czy Telimena? Oto pierwsze wielkie pytanie tego poematu. Ale Pan Tadeusz to nie tylko historia miłosna, to przede wszystkim opowieść o polskości, honorze, winie i odkupieniu. Bo w tle rozgrywa się konflikt dwóch rodów, Sopliców i Horeszków. Kiedyś Jacek Soplica, starszy brat sędziego, niestety zabił stolnika Horeszkę. Z miłości, z dumy, z rozpaczy. Ten jeden strzał zmienił wszystko. Zbrodnia, hańba i posądzenie o zmowę z Rosjanami to źródło ogromnego cierpienia Jacka. Później doszły do tego jeszcze nieszczęśliwe małżeństwo, śmierć żony i mały Tadeuszek przekazany na wychowanie sędziemu. To konsekwencje tego, co się wcześniej stało. Ale Jacek po latach wraca, już nie jako pyskaty szlachcic, kłótnik, paliwoda, tylko jako pokorny Bernardyn, ksiądz Robak. Pokutuje, pomaga w potrzebie, kwestuje na zakon, działa w tajemnicy jako emisariusz powstańczy, czyli przygotowuje powstanie na Litwie przeciw Rosji. Wreszcie dwukrotnie ratuje życie hrabiego Horeszki, przy okazji tracąc przedwcześnie swoje własne. Ksiądz Robak uratował go w czasie polowania na niedźwiedzia, a później podczas bitwy z Moskalami. I udało się. Jacek Soplica odkupił swoje winy i pogodził zwaśnione rody. Tymczasem w Soplicowie wrze. Zamiast spokoju są zajazdy, kłótnie o zamek, o charty. Tutaj mistrzami są asesor i rejent. W tle polowania, grzybobranie, pyszne dania podczas posiłków, także bigos po polowaniu. To świat, w którym śmieszność miesza się z powagą, a życie codzienne przeplata się z wielkimi marzeniami o wolnej Polsce. W finale dochodzi do pojednania. Soplicowie i Horeszkowie podają sobie ręce. Ksiądz Robak umiera, ale jego misja się spełnia, bo syn Tadeusz zaręcza się z Zosią, córką Ewy Horeszkówny. Miłość łączy to, co kiedyś zostało rozdzielone. Można powiedzieć, że dzieci doświadczają szczęścia, którego nie mieli ich rodzice. Jakże to optymistyczne, prawda?
A w ostatnich scenach śliczny polonez. To nie byle jaki taniec, lecz symbol zgody, jedności narodowej, tradycji, działania. To właśnie w tym rytmie, można powiedzieć, bije serce całego poematu. Kochani, Pan Tadeusz to nie tylko epopeja narodowa. To opowieść o ludziach z krwi i kości. To epos o miłości, dumie, błędach, przebaczeniu, o tym, że Polska zaczyna się w sercu i nawet w czasach niewoli można żyć z honorem, nadzieją i uśmiechem. Dlatego warto go poznać. Nie z obowiązku, ale z ciekawości. Dajcie mu szansę. Przy okazji zachęcam, subskrybujcie mój kanał Język Polski na warsztat i zobaczcie, jak fascynujące potrafią być nasze lektury. Do zobaczenia!